Cześć, dzisiaj tylko jedna majsterka, czyli Sylwia. Pokażę Wam, jak uzyskać efekt ombre, jaki znamy chociażby z włosów albo z paznokci na ścianach. Ombre to z francuskiego cień i na tym właśnie polega ten specjalny efekt. Zamiast uzyskiwać jednolity kolor na ścianie, przechodzimy od ciemniejszego do jaśniejszego. Do uzyskania takiego efektu będziemy potrzebować trzech odcieni farby. Ciemniejszą, drugi odcień, troszkę jaśniejszy, białą farbę. Oprócz tych większych wałków, które już pokazywaliśmy przy farbach, przydadzą się też takie mniejsze oraz pędzle o różnej wielkości. Do odznaczenia odcięć między kolorami przyda nam się taśma malarska, a dla bezpieczeństwa rąk i ubrań rękawice. Pierwszym elementem w uzyskiwaniu efektu ombre jest oznaczenie na ścianie miejsc, w którym chcemy, żeby kolory nawzajem przenikały. My zdecydowaliśmy się, że naszą ścianę pomalujemy w odcieniach różu. Zaczniemy od bieli na górze, po środku będzie taki malinowy, jasny róż i zakończymy fuksją, którą producent nazwał żakardowym amarantem. Wcale nie czekamy, aż nam ta biała farba wyschnie, tylko spokojnie zabieramy się do malowania kolejnej warstwy. Pierwszą warstwę malowaliśmy od góry, drugą zaczynamy od dolnego paska. Nie ma to oczywiście jak malowanie ścian przy jakiejś dobrej muzyce. Ja tam jestem fanką polskiego reggae, nie wiem jak wy. Możecie nam napisać w komentarzach oczywiście, czego wysłuchacie podczas domowych remontów. Jeszcze zanim nam farba dobrze przeschnie, zdejmujemy sobie tą taśmę ochronną i przechodzimy do cieńszego wałka. Będzie nam nim łatwiej rozetrzeć kolory, tak żeby uzyskać fajny efekt. Robimy taki myk, że na jednym wałeczku rozcieramy dwa kolory i zgodnie z tym, co mamy namalowane, zaczynamy nim rozcierać warstwy. Żeby sobie jeszcze dokładniej rozetrzeć te przejścia między odcieniami, możemy użyć pędzla, małego pędzelka. I ciemny kolor w dłoń. I ponownie przechodzimy do rozcierania odcieni jaśniejszego i ciemniejszego tym razem. Dopóki mamy farbę wilgotną, pędzel w dłoń i robimy przeciereczkę. I proszę bardzo, od ciemnej fuksji po biel. Było trochę kombinowania z wielkością wałków i pędzli, ale efekt ombre mamy gotowy. Zresztą listę wszystkich przydatnych produktów do wykonania takiego specjalnego efektu przygotowałam Wam tutaj w linkach poniżej. Pamiętajcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie do nas w komentarzach. Nie zapomnijcie o tym, by dać nam suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku.